Mam już dość tej sytuacji, wszyscy kupują drożejące mieszkania. Normalnie tym ludziom to chyba kasa z nieba spada. No, ja też chciałbym, żeby te ceny spadły w końcu. Moim zdaniem ten wzrost ten ciut się spowolni, ale na pewno nie zatrzyma. A właściwie to ty skąd miałeś kasę na mieszkanie? No jak to jak? Wziąłem kredyt i dostałem. No dobra, ale to trzeba mieć na wkład własny. Na wkład to uzbierałem sam. Ta, pracujemy pięć lat i dokładnie wiem, ile zarabiasz. To jakim cudem odłożyłeś na wkład własny? No jak to jak? Normalnie, w dniu wypłaty odkładałem pięćset złotych zawsze, a resztę pozostawało mi na życie. Ty, ale z mojego obliczeń wynika, że musiałbyś odkładać miesięcznie osiemset trzydzieści złotych ponad przez pięć lat, żeby zaoszczędzić pięćdziesiąt tysięcy złotych. No widzisz, co miesiąc robię budżet i wiem, ile kasy mi potrzeba na życie. <laughs> Ty chyba się jakiś bajek naoglądałeś, bo w prawdziwym życiu to tak nie działa, dobrze o tym wiesz. No właśnie nie oglądam ani Netflixa, ani nie słucham Spotify'a, ani żadnych subskrypcji, bo to jest około dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie. A siłownia? Przecież chodzisz na treningi. No siłownia to kolejne sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie w naszym mieście, więc ćwiczę w